Także i oczywiście witajcie, ja jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale. No cóż, w dzisiejszym odcinku naprawdę potężny kontencik, ponieważ otworzymy sobie pika z shapeshifterem za te letnie swapy, więc według mnie naprawdę spoko, spoko. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, żeby nie przegapić kolejnych tego typu materiałów. No i co, bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania, no i co, lecimy. No i dobra, przed meczem sobie otworzymy parę pików, bo mam przygotowanych ich dokładnie 3, w tym jeden z shapeshifterem, więc myślę, że to naprawdę będzie spoko. Spoko kontencik, dlatego otwieram sobie na początek tego najgorszego, 82+. No oby coś sypnęło, bo liczymy na jakiś dobry fodder, jest Leroy Sané 84, no okej, okej. Jeszcze jest jeden z 4, sorry, otworzyłem sam w tym momencie, 84+, ale mamy Doca 97. Kimś 97. Ej, to jest mega kozacki traf, bo to może mi się przydać do przyszłych po prostu. A ze swoją drogą mamy hyperlinka do przyszłych SBC, więc to jak najbardziej jest dobry, dobry znak, dobry znak. Zamienimy sobie Leroya Sané, którego już mamy niewymiennego, więc no mówi się trudno. I nadszedł ten moment, kiedy otwieramy sobie jednego z trzech zmiennokształtnych. Do wyboru mamy oczywiście trzy karty, tak jak wcześniej powiedziałem, w sumie nie wiem, co ja gadam, ale wybrałem to za te swapy letniej wymiany. Zostałem jeszcze trzy do wykorzystania, niestety na Schmeichela mi nie starczyło. No a wykorzystałem je na paczki z Foderem, wykorzystałem je na paczki na Kimpembe, więc no została mi tylko taka opcja, że ten jeden z trzech zmiennokształtnych. Także Cristiano Ronaldo, Siwi, witamy, po prostu witamy, bo ja jestem pewien, że on tutaj będzie. Czy tak się stanie? Mamy Saint Justa, 93 oceny ogólnej, typowo pod foder to będzie jak najbardziej ok, 93 oceny ogólnej to jest prawie, że dobry traf, bo Saint Just no, do środka pola może się przydać, co prawda ma wysoką średnią pracowitość. Zwinność 93, 88 równowagi. Karta wygląda spoko, ale nie wiem, czy mi się przyda na wahadełko, może być dobry, ale nie wiem, czy coś więcej, nie wiem, czy coś więcej. No okej, dobra. Więc to sobie wysyłamy do klubu i pokażę wam, jak mój składzik się prezentuje, bo tego Saint Justa trzeba byłoby chyba wypróbować na wahadełku. No, specjalnie go do pierwszej jedenastki nie będę wplatał, no bo to mija się z celem, ale za Freda jak najbardziej może wskoczyć, bo Fredem mi się grało dosyć przeciętnie. 275 meczy, no co prawda statystyki całkiem niezłe. No ale przydałoby się tutaj ulepszyć tego Freda na Saint Justa, którego w tym momencie umieszczamy sobie tutaj. I Kimmicha w sumie można było dać, bo Kimmich jest też spoko zawodnikiem, jeżeli chodzi o SBC, bo raczej do pierwszej jedenastki on mi się nie przyda, no raczej na pewno, ale ten Saint Just na wahadełko, widziałem, że Bajot nim grał w środku pola, czy też na wahadle. No zobaczymy, zobaczymy. Także co, lecimy do meczu.
A few moments later.
No i gramy, gramy, bo jest to co grać tak naprawdę, jeżeli wygramy to spotkanie, to będziemy mieli ulepszone nagrody tygodniowe i do tego będziemy bliżej Ligi drugiej, co jest naprawdę bardzo dobrym osiągnięciem, bo brakuje mi no dużo zwycięstw do Ligi drugiej, a jednak fajnie by było, ponieważ mamy winning streaka, wygrać to spotkanie. Także składzik prezentuje się następująco, żadnych zmian nie robię względem poprzedniego odcinka, z tym, że na ławce, tak jak widzieliście, pojawił się Sanjust. Na wahadełko myślę, że go wpuszczę, ponieważ to będzie bardzo fajna karta, tylko zobaczę, którą nożny, lewonożny on jest, więc najprawdopodobniej będzie sobie za Ferlanda Mendiego. No i zobaczymy, w formacji 3-5-2 myślę, że to naprawdę będzie bardzo spoko lewy wahadłowy. Gorzej było, jeżeli to by miał być lewy obrońca, ponieważ ma wysoką precyzyjność w ataku. No ale zobaczymy, zobaczymy. Czy on będzie lepszy od Mbabu? Nie wiem, bo ma, z tego co widzę, ma no, wiele, wiele statystyk lepszych. Ale Mbabu to jest rzeźnik, to jest szwajcarska próba i on jak najbardziej powinien sobie poradzić. Oprócz tego na zmianie będzie Grealish za Felipe Andersona, który no czasami się męczy zbyt szybko. 40 pingu, więc ja to akceptuję i zobaczymy, jakim składem dysponuje nasz oponent, bo to też jest dosyć ważne, bo jeżeli będziemy miał troszeczkę gorszy składzik, to teoretycznie będziemy mieli troszeczkę łatwiej, ale o, to on ma bardzo dobry zespół, ponieważ ma tego Kimpembe, Marquinhos, Varane. Przede wszystkim Vini Junior i ten Rodrigo i Eusebio. Jeżeli ktoś ma Kyliana Mbappe Potma, to jest takim, wydaje mi się, że troszeczkę spoceńcem i no ta teoria jest często potwierdzona przez innych graczy, że często właśnie oni mówią, że Kylian Mbappe to jest ta karta, wyznacznik tego, czy ktoś jest spocony, czy nie. Ale ja się tym nie przejmuję, bo trzeba robić swoje i wygrać po prostu to spotkanie. Już fajnie Lorenzo Insigne tam się urwał, zobaczymy, co zrobi ten filigranowy Włoch. Ładnie się zakręcił w polu karnym, czy to będzie tapin? Gareth Bale i wreszcie mamy gol po tapinie, dawno tego nie zrobiliśmy, hehe. I mamy prowadzenie 1-0 w 16 minucie. No Gareth Bale zdecydowanie tutaj pokazał się z bardzo dobrej strony, kończąc tą akcję, a Lorenzo Insigne tym driblingiem to po prostu chapeau bas. Ale się nie spodziewałem, że to będzie bramka. Mamy prowadzenie już tym razem różnicą dwóch goli. Gareth Bale tam do końca powalczył o tą piłkę, no i to mi się bardzo podoba, no bo myślałem, że naprawdę nic z tego nie będzie, dlatego nie komentowałem tej akcji, a taki troszeczkę farfocel wpadł. No nie dziwię się, że przeciwnik troszeczkę może podenerwowany, bo Kiko widzi, że teraz spróbował mnie wziąć. Zobaczymy Kimpembe, ładnie rozegranie z Felipe Andersonem. Zobaczymy tą akcję od zera spróbować zbudować. 60% posiadania piłki, ale teraz tam ładnie uruchomiony Angel Di Maria. Angel Di Maria na skrzydle, no Roberto Carlos może go dogonić. Ładnie teraz Felipe, znaczy jaki Felipe, no kurde, Di Maria na zielonym, ale niestety nic z tego nie wyszło.
No i mamy bramkowe prowadzenie numer, mamy bramkę właściwie numer 3. Przeciwnik wytrwale walczy do końca, on wierzy w zwycięstwo w tym spotkaniu, ale muszę wygrać ten mecz, żeby mieć po prostu zachowany winning streak i na następny tydzień mieć po prostu to zagwarantowane, że będę miał ten mnożnik raz dwa. No zobaczymy, zobaczymy. Na razie 3-0, może przeciwnik wymięknie po którymś golu strzelonym przeze mnie, chyba że teraz coś się stanie. Oj, niebezpiecznie, teraz Vini Junior to jest bardzo potężna karta. Chciał na Tepina mnie wziąć, ale nie ze mną te numery. No i szybko wychodzimy z kontrą Felipe Anderson, czy będzie coś z tego? Felipe Anderson na zielonym to miało być, nie ma gola, nie ma gola, niestety. Co tam się wydarzyło, powiedzcie mi, ja nie mam pojęcia, bo to troszeczkę był wylew. Szkoda, że nie udało się z tego zdobyć bramki, ale mamy koniec pierwszej połowy, wynik 3-0 dla nas. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało w statystykach, bo to też jest dosyć ważne, bo z tego co widziałem, mieliśmy 60% posiadania piłki, co jest naprawdę bardzo fajnym wynikiem. I wreszcie wracam do formy, bo nie przegrałem bodajże 6 spotkań. 6 spotkań pod rząd miałem wygranych, więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik jak na mnie. Bo często wygrywam jedno spotkanie, przegrywam jedno spotkanie, wygrywam jedno spotkanie, przegrywam jedno spotkanie. Myślę, że wielu, wielu z Was też tak ma. No a jak to się prezentuje, 59% posiadania piłki, mamy expected goals 3,5. No a my wprowadzimy sobie Saint Justa, który będzie tutaj biegał na lewym wahadle. Myślę, że to będzie dobra zmiana jak najbardziej, tylko nie wiem jak on będzie w ogóle się prezentował. Się przekonamy. I to na razie będzie jedyna zmiana, którą sobie wykonamy. Saint Just stanie teraz przed swoją pierwszą okazją w tym meczu i to było dosyć dobre uderzenie, bo nie ma co ukrywać, że sprawił problem dla Hugo Llorisa. No i wychodzimy na czterobramkowe prowadzenie, co mnie bardzo, bardzo cieszy. No i teraz tylko strzelić więcej i liczyć na to, że nas nie wywali z serwerów, bo to jest też dosyć prawdopodobne. Angel Di Maria w polu karnym, zobaczymy, co zrobi. Niepotrzebnie Elastico, nie wiem, co Hugo Lloris odwala w tym meczu, ale zdecydowanie to nie jest jego najlepsze spotkanie, jakie mógł rozegrać. No z tym Elastico bym chciał powiedzieć, że już przesadzone troszeczkę, że za dużo, ale na szczęście nie, na szczęście nie. No, taki Mike Maignan się teraz w tym momencie nie popisał za bardzo, bo to uderzenie było takie troszeczkę lekkie, ale na szczęście wygrywałem 5-1, bo jakbym przegrywał, nie, wygrywał 2-1 albo 1-0 i to była bramka na remis. To zdecydowanie nie byłbym zadowolony, że Mike Maignan tak łatwo dał się zaskoczyć, ale no mówię, na razie wygrywamy, więc spoko. A jeszcze mamy kolejną okazję, Saint Just. No on jest niezwykle aktywny w ataku w ogóle w tym meczu, a teraz no widać, że nie ma 5 gwiazdek sztuczek, bo troszeczkę zabrakło tej piątej gwiazdki. No ale mówi się trudno.
O, ale teraz petarda, Gareth Bale. No, komputer mi sam pominął cieszynkę, szczerze wam powiem. Nigdy cieszynek nie robię i teraz też nie chciałem zrobić, ale komputer sam mi ją pominął. No i naprawdę bardzo fajne uderzenie, tak naprawdę od niechcenia, bo gdyby to był mecz taki na styku, to nie spróbowałbym tego, nie spróbowałbym uderzyć z dystansu, ale jako że już tak się wygrywamy, bawimy, to jak najbardziej można coś takiego zrobić. No i ostatnia akcja w tym meczu, Saint Just dośrodkowanie na Garetha Bale'a, to już jest dobicie przeciwnika kompletne, bo mamy 7-1. No udało się na szczęście ten mecz wygrać, to już jest raczej pewne, chyba że mnie wyrzuci z serwerów, to co by było naprawdę ciosem. Ale na szczęście my mamy to w garści, mamy zwycięstwo przysłowiowe 3 punkty. No i co? Jeżeli co do tego Saint Justa, to szczerze wam powiem, Mbabu lepszy na wahadle, pomimo tego, że ma 3 gwiazdki, słabsze nogi, jest prawonożny, no to lepiej sobie radzi na tym wahadełku niż Saint Just, ale myślę, że nim jeszcze sobie troszeczkę pogram, tak jak widzicie, Gareth Bale 4 gole i asysta, jak się poradzi sobie Saint Just, nie najgorzej, bo jedną asystę zaliczył, ocena 7,3, więc nie no, tak jak powiedziałem, nie najgorzej, także cóż, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, to było na tyle, do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się!